Dzisiaj trzynastego czerwca dwa tysiące dziesiątego roku mija sześćdziesiąta ósma rocznica od pierwszego i największego transportu Żydów olkuskich do komór gazowych Oświęcimia. Od kilku lat w ten dzień grono osób z Olkusza pragnie go upamiętnić w ten sposób, że przechodzi ostatnią trasą Żydów olkuskich po, olkuskim, po, po swoim rodzinnym mieście, to znaczy od Starostwa Powiatowego na dworzec P K P w tak zwanym Marszu Pamięci. Też już od, od dwóch lat stało się tradycją, że przy tej okazji rozwieszamy na tablicach w mieście <clears throat> listę osób, które w tych dniach zginęły. Są to olkuscy Żydzi, nazwiska tych, których udało się odnaleźć Krzysztofowi Kocjanowi głównie, przy niewielkiej pomocy mojej i Olgerda Dziechciarza. Na tej liście jest około tysiąc pięćset nazwisk olkuskich Żydów, chociaż sześćdziesiąt osiem lat temu zginęło ich tu sporo ponad trzy tysiące. Ale niestety do dzisiaj udało się tylko tyle nazwisk odnaleźć. Chcieliśmy w ten sposób uczcić ich pamięć.
Jesteśmy w miejscu, w którym sześćdziesiąt osiem lat temu, tutaj pod starostwem, wówczas to był budynek jeszcze niegotowy, zabite dechami okna, budynek dzisiejszego starostwa, wtedy budynek kasy yy, chorych, nieukończony, pod którym sześćdziesiąt osiem lat temu, w czerwcu czterdziestego drugiego roku zostali zgromadzeni olkuscy Żydzi, duża część z nich, yy, który stąd yy, trasą przez Olkusz bocznymi ulicami, nie główną ulicą, przeszli pod, yy, pod dworzec i zostali wywiezieni do obozu w Auschwitz. Opis Mariana Auerhana, olkuskiego lekarza. W czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego nastąpiła likwidacja getta. Że na taką akcję się zanosi, wszyscy mieszkańcy getta wiedzieli. Na dwa tygodnie przed akcją zlikwidowano szop krawiecki mieszczący się w budynku byłego gimnazjum. Maszyny do szycia wywieziono do Reichu, a pracownicy szopu zostali wywiezieni do Będzina, gdzie dalej pracowali w szopie krawieckim. Akcja rozpoczęła się nad ranem. Dzielnicę obstawiono podwójnym szpalerem policji niemieckiej. Inni rewidowali dom za domem, wszędzie wyciągając ludzi. Pędzili na duży plac przy gimnazjum. Po przeszukaniu wszystkich domów ludzi odprowadzono do budynku nowo budującego się gmachu ubezpieczalni społecznej. Pobyt dwudziestoczterogodzinny w ciemnicy w poczuciu beznadziejności położenia zmienił ludzi do niepoznania. Ja, który wszystkich od starca do dziecka znałem, bardzo często nie mogłem poznać w zupełności, kto do mnie mówi. W pewnej chwili powiadomiono nas, że jedna z kobiet zamkniętych dostała bólów porodowych. Żeby przyjść, sprawdzić, czy tak faktycznie jest i ewentualnie zabrać do szpitala. Po przybyciu na miejsce okazało się, że chodzi o kobietę będącą rzeczywiście w ostatnim miesiącu ciąży i która prócz tego miała tro-, troje nieletnich dzieci. Gestapo zezwoliło na zabranie kobiety, a dzieci pozostawić na miejscu. Dopiero na moją usilną prośbę udało się Uzyskać pozwolenie na zabranie dzieci i dzieci i umieszczenie ich w szpitalu. Kobieta ta nie urodziła, a przy wysiedleniu Krankenstuba, które się odbyło jako ostatni etap likwidacji, załadowano ją wraz z innymi na chłopskie furmanki, odwieziono na dworzec i dołączono do transportu.